Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to jest podcast BSS bez tajemnic. Na co dzień zajmuję się nowoczesnymi usługami dla biznesu. Łączę firmy ze sobą, zarządzam mediami, czyli outsourcing portalem oraz magazynem Outsourcing and More i prowadzę klub Pro Progressio, w którym zrzeszam ekspertów i specjalistów z dziedziny nowoczesnych usług dla biznesu, outsourcingu i centrów usług wspólnych. A to jest mój podcast. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Miłego słuchania. Cześć, dzień dobry. Dzisiejszy odcinek nagrywam o poranku 13 lipca 2020 roku, w dniu, kiedy wciąż wielu Polaków czeka na wybór podania wyników wyborów prezydenckich. To chyba pierwszy raz w polskiej historii, że do końca nie będzie wiadomo, kto te wybory prezydenckie wygrał. Ja jednak już dokonałem dzisiaj wyboru i mam dla Was sylwetkę kolejnej wybitnej osoby ze świata usług dla biznesu. To pierwsza osoba, która pojawia się w podcaście i reprezentuje nie jedną, nie dwie, ale 9 różnych organizacji. Dziś opowiem Wam o Antonio Carvelli, prezesie, właścicielu, członku zarządu i wiceprezesowi w jednej osobie. Jak to możliwe? Już mówię. Antonio Carvelli to osoba multifunkcyjna, ale jego główny obszar zainteresowań i działania skupia się na ludziach, a konkretnie na obszarze rekrutacji. Pracując lub interesując się sektorem usług dla biznesu w Polsce, nie można pominąć firm rekrutacyjnych, szkoleniowych, doradczych i konsultingowych. A to takimi firmami zarządza lub współzarządza Antonio Carvelli. Przechodząc do meritum, to pod jego skrzydłami od dekady rozwija się Gi Group. To tę firmę Antonio Carvelli zaprzągł do wspierania w Polsce procesów rekrutacyjnych dla wielu branż i wielu podmiotów. W miarę upływu czasu Gi Group się rozwijała, a kolejne spółki pod innymi markami, ale pod czujnym okiem Antonio się rozwijały. Tak do grupy, a w zasadzie w ramach grupy powstały Wyser i QiBit. W obu tych spółkach Carvelli jest członkiem zarządu. Ostatnim podmiotem, który został dołączony do Gi Group, jest Grafton Recruitment. Ta spółka z Antonio Carvelli w roli prezesa jest częścią Gi Group od roku 2019. Ale zaraz, to jeszcze nie wszystko. Wspomniałem, że Antonio kieruje 9 organizacjami, a tu dopiero wspomniałem o 4. Kim są pozostałe? Już mówię. Kolejne podmioty, którymi zarządza Carvelli, to MMS&C, Giano Consulting, Generale Industriale oraz EG Co.
Listę tę dopełnia inna organizacja i także inna funkcja. Antonio Carvelli jest także wiceprezesem Włosko-Polskiej Izby Gospodarczej. Ci osoby o tak wszechstronnych umiejętnościach, pozwalających na zarządzanie tak wielką grupą podmiotów i to różnych podmiotów. Odpowiedź jest prosta. To SDA Bocconi School of Management, założona w 1971 roku i uznawana za najlepszą międzynarodową szkołę biznesu we Włoszech. Szkoła ta ma swoją siedzibę w Mediolanie, ale realizuje także programy edukacyjne w Mumbaju i Rzymie. Miałem przyjemność poznać Antonio Carvelli kilka lat temu i wciąż jestem pod wrażeniem, pod ogromnym wrażeniem jego osoby. Włoski temperament i polska energia i chęć sięgania po więcej. Doskonała mieszanka, która napędza firmy, którymi zajmuje się Carvelli. Włoch z krwi i kości, płynnie mówiący po polsku, jasno wyznaczający cele dla swoich organizacji w Polsce, jeśli chodzi o włoskie środowisko biznesowe, to zna chyba wszystkie kluczowe osoby. Sympatyczny, wiecznie w ruchu, po prostu biznesowe Ferrari w świecie usług dla biznesu. Jeśli chcecie bliżej poznać świat rekrutacji i rozwoju pracowników, zarówno tych fizycznych, jak i ze świata białych kołnierzyków, to Antonio Carvelli w tym obszarze ma mnóstwo do powiedzenia. Zachęcam do zajrzenia do niego na portal, na LinkedIn. A link zostawiam Wam w opisie do tego odcinka, podobnie jak i do kilku organizacji, gdzie można spotkać tego utalentowanego Włocha. Na dziś to koniec kolejnego już 205 odcinka podcastu BSS bez tajemnic. Pamiętajcie o subskrypcji tego podcastu, a jeśli Wasze firmy świadczą usługi w modelu B2B, to zapraszam także do klubu Pro Progressio. Do usłyszenia niebawem. Na razie. Cześć!